Z dziadkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na rower wsiadamy, z koszykiem na piknik nad wodę ruszamy. Dziaduś się wędkuje, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Moja babcia nie jest siwa, świetnie biega, nieźle pływa, dobrze wie, co słychać w świecie, bo się zna na internecie. Babcia, babcia ukochana, babcia, babcia roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Babcia, babcia ukochana, babcia, babcia roześmiana, babcia w środku całkiem młoda, jeszcze wnukom siły doda. Z dziadkiem lubię łowić ryby albo walczyć tak na niby, z nim zdobywać górskie szczyty, bo to kompas znakomity. Dziadek, dziadek ukochany, dziadek, dziadek niezrównany, dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Dziadek, dziadek ukochany, Dziadek, dziadek, nie znieś mamy. Dziadek życia wciąż ciekawy, zawsze chętny do zabawy. Babciu, babciu, sobie szczerze, z dziadkiem jeżdżę na rowerze. Bardzo lubię pić herbatkę z moją babcią, z moim dziadkiem. Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele. Marzeń przygód i zagadek, super babcia, super dziadek. Dziadek z babcią przyjaciele, dziadek z babcią tropiciele. Marzeń przygód i zagadek, super babcia, super dziadek. Babciu, dzisiaj święto twoje, przyjmij więc życzenia moje. Bądź szczęśliwa i radosna, tak jak kolorowa wiosna. Babciu, jesteś cudna, cudna i wspaniała i kocha cię bardzo twoja wnuczka mała. Babciu, jesteś cudna, cudna i wspaniała i kocha cię bardzo twoja wnuczka mała. Dziadku, dzisiaj święto twoje, przyjmij więc życzenia moje. Bądź szczęśliwy i wesoły, jak motyle oraz pszczoły. Dziadku mój najdroższy, przegonię twe smutki, bo kocha cię bardzo twój wnuczek malutki. Dziadku mój najdroższy, przegonię twe smutki, bo kocha cię bardzo twój wnuczek malutki. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz Babciu, podskocz ty. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku zrób to ty. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz dziadku daj nam ty. My całuski damy ci, teraz dziadku daj nam ty.